Za mną jest przepiękna, urokliwa rzeczka, nad którą uwielbiam wędkować, uwielbiam bywać, cisza, spokój, ptaki śpiewają, ale nie tylko wędkarze z niej korzystają. Korzystają również ci, którzy się kąpią, no i korzystają miłośnicy kajakowych spływów. Wielokrotnie bywa tak, że kajakarze nie są darzeni przez nas wędkarzy sympatią. Powody bywają różne. No, wiadomo, jeżeli przez taką rzeczułkę przepłynie raz za razem 10, 20, 30, czasami 50 kajaków, no z naszego wędkowania nici. My nie chcemy ani zabierać, ani uzurpować sobie prawa do bycia jedynymi użytkownikami tej wody, ale pragniemy też, żeby nasze prawa szanować. I właśnie o tym będzie rozmawiał Jurek Wiater, prezes okręgu PZW w Zamościu z Darkiem Dziemianowiczem. Jurek ma, że tak się wyrażę, pod sobą przecudowne rzeki Roztocza, czyli Tanew, Wieprz, Białą Ładę, Sopot. No i przede wszystkim na Tanwi i Wieprzu tych kajakowych spływów bywa bardzo wiele i jest to niestety bolesne.
Od wielu lat możemy stwierdzić, że mamy coraz więcej kajaków. Rozwinęło się kajakarstwo, ale nie jest to takie kajakarstwo turystyczne. Kajakarstwo komercyjne, które w dużym stopniu zabija te rzeki. Jedna z firm działających na tym terenie, na swojej oficjalnej stronie internetowej reklamuje, że jest w ciągu godziny w stanie przewieźć 500 kajakarzy. Takich firm są dziesiątki, a rozmawiamy o rzekach, które mają niejednokrotnie szerokość 10-15 metrów. Dlaczego jest to groźne dla wód, o których mówimy? Po pierwsze, wszystkie przeszkody, które znajdują się w wodzie, są usuwane przez tych, którzy prowadzą spływy kajakowe. A jeżeli są pousuwane przeszkody, to usuwane jest również, można tak powiedzieć w cudzysłowie, życie. Tam, gdzie jest jakieś zwalisko, tam powstaje życie, tam powstają drobne ustroje, które następnie są łańcuchem pokarmowym dla kolejnej fauny żyjącej w wodzie i wkoło wody. Dodatkowo oprócz regulowania takiego dzikiego, że ta woda spływa bardzo szybko do morza, tak finalnie, to jest jeszcze fakt zaśmiecania terenu.
Apeluję tutaj szczególnie do tych, którzy korzystają ze spływów kajakowych. Jest to oczywiście modne w obecnej dobie pandemii. Izolujemy się, jest to jedna z form wypoczynku takiego, który daje nam jakąś gwarancję tego, że możemy wypocząć, a jednocześnie będziemy bardzo bezpieczni. Ale apeluję tutaj z tego miejsca, że zbieramy tony śmieci, są to przeważnie puszki po piwie. Tak na marginesie jest to może niebezpieczne pływanie po alkoholu, natomiast puszki po piwie, różnego rodzaju resztki po kanapkach i innych rzeczach, które można spożyć nad wodą. Jest to wyrzucane po prostu i niekontrolowane. Setki worków, które zbieramy my, firmy kajakowe również widzę w ostatnim czasie zaczęły zbierać śmieci. Ale proszę Państwa, no, nie jest to takie ucywilizowane. Naszym zdaniem jest tego zbyt dużo. Te rzeki tego nie wytrzymają, tego naporu śmieci, tego naporu ilości spływających. I już dodam też również, że dla ryb jest to szkodliwe. Nie ma żadnego szacunku, jeżeli ryby się powycierają, są tam pstrągi, są tam lipienie, a pływanie jest cały rok. My jako Polski Związek Wędkarski staramy się zrobić obręby ochronne, wtedy nie wchodzimy tam, nie niszczymy tarlisk, natomiast nie ma świętości dla przemysłu kajakowego, który no, pływa na okrągły rok. Tarliska są rozmywane, rozdeptywane, bo są to generalnie płytsze miejsca. Ci, którzy spływają, często wysiadają z tych kajaków, czasami wypadają z tych kajaków, przenoszą te kajaki i niestety niszczą nam ikrę, którą wcześniej złożyły ryby. Podsumowując, no, zwróciliśmy się jako Polski Związek Wędkarski, Zarząd Główny do Wód Polskich z pytaniem, czy jakoś tego nie ucywilizować, bo naszym zdaniem to nie jest swobodny dostęp do wody. Jest to komercyjna działalność, która nam zadepcze. Niestety malownicze rzeki nie tylko na Roztoczu, w całym kraju ten problem ma miejsce.
Chciałbym zaapelować do wszystkich, piszcie w komentarzach, jeśli zauważyliście na swoim terenie jakąś taką ekspansywną działalność firm kajakowych, dajcie nam informację w komentarzach, nazwę rzeki, nazwę miejscowości. Zbieramy w tej chwili taką dokumentację, żeby zablokować, no może nie zablokować, ale ucywilizować tą całą działalność.
Ucywilizować.
Piszcie w komentarzach, jeśli macie gdzieś na swoim terenie, jesteście nad wodą, widzicie takie rzeczy, proszę, proszę, dajcie nam taką informację.
Mamy szereg sygnałów z innych miejsc w kraju, z centralnej Polski, z rzek Rawka, z rzeki Bzura, z rzeki Czarna Hańcza, że jest podobnie.
Nadmienię, że nie jesteśmy całkowicie za tym, żeby ludzie nie pływali, żeby nie wypoczywali, tylko miejmy trochę rozsądku. Nie można co minutę patrzeć na to, jak płynie kajak, jak wyrzucane są śmieci. Mam nadzieję, że będzie to w jakiś sposób uregulowane, że będziemy rozmawiali z firmami kajakowymi, które prowadzą spływy, o jakichś godzinach, o jakichś rozsądnych ilościach ludzi, których zechcą przewozić. Ja rozumiem, że wszystko jest dla ludzi, ale niedługo będą to takie autostrady z kajakami, a nie rzeki.
Powiem wam tak po cichutku i w tajemnicy, że bywam na posiedzeniach Prezydium Zarządu Głównego, na posiedzeniach Zarządu Głównego z racji pełnienia funkcji rzecznika Polskiego Związku Wędkarskiego, rzecznika prasowego. I gdy jest przerwa, prezes Teodor straszy wszystkich tych spóźnialskich, którzy nie wywiążą się z tej 10-minutowej przerwy i pojawią się zbyt późno, tym, że będzie kazał im nauczyć się za karę kilku stron naszego statutu. Statut nie jest doskonały, wymaga zmian, ale jak to zrobić i w jakim pójść kierunku, powie Wiesio Heliniak, którego słowa, tu je przytoczę, zapadły mi bardzo w głowę. Wiesio powiedział, że statut jest jak stary samochód, grat. Jego nie ma co klepać, nie ma go co przespawywać, reanimować. Trzeba stworzyć zupełnie nową konstrukcję. Posłuchajcie, co na ten temat ma do powiedzenia Wiesio.
Statut. Najważniejszy dokument w naszym związku, organizacji. W mojej ocenie powinniśmy popracować nad statutem, ale nie utykać dziur, tak jak było to gdzieś tam do tej pory, bo no nie przystajemy do rzeczywistości. I tak jak powiedziałem, w mojej ocenie powinniśmy to tak zrobić, że ten statut odłożyć, napisać nowy, musi siąść parę mądrych głów, napisać nowy statut i przede wszystkim ten statut ma być przyjazny dla wędkarza, przyjazny, ma być zrozumiały dla wędkarza i ma nam pomagać funkcjonować w organizacji. To jest dokument bardzo ważny. Na podstawie tego dokumentu powstają, to jest nasza mapa, jak mamy się poruszać, powstają akty prawne, uchwały, regulaminy i spróbujmy to w końcu zrobić, żeby statut był zgodny z rzeczywistością, z tym, co nas wkoło otacza i tak jak powiedziałem, przede wszystkim przyjazny dla wędkarza i dla naszego związku. Często jest tak, że jak czytamy i analizujemy statut, to jak mamy trzech prawników, każdy ma inne zdanie. No nie może być takiej sytuacji.
Więc tutaj proponuję, bo już kiedyś na ten temat rozmawialiśmy na zarządzie i naprawdę myślę, że czas jest na to, żeby do każdego punktu w statucie, pisząc nowy ten statut, powiedzmy nie patrząc na stary, pisząc nowy, który będzie przystawał do tych reali, które w tej chwili nas otaczają, powinniśmy zrobić do każdego punktu jednocześnie komentarz. Czym by to skutkowało? No każdy z wędkarzy i każdy z członków zarządu, działaczy miałby taką ułatwioną sprawę. Nie trzeba by było tego komentować, pytać nas prawników, proste rzeczy. Do każdego punktu komentarz i czytamy i wiemy, co mamy robić i nie mamy wtedy pięciu zdań. I wtedy by naprawdę nam się lepiej na statucie pracowało, chyba łatwiej, prościej i nie byłoby, myślę, że wielu nieporozumień.
Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków POW, czyli cyklu pod tytułem Porozmawiajmy o wędkarstwie. Mam nadzieję, że taka formułka prezesowskich pogaduszek przypada Wam do gustu, ale ten cykl będzie żył tylko i wyłącznie dzięki Wam, dzięki Waszym pytaniom, dzięki Waszym postrzeżeniom i spostrzeżeniom. Po to mamy te media społecznościowe, po to mamy YouTube'a, żebyśmy na dobrą sprawę zawsze i wszędzie mogli posłuchać, wysłuchać i zadać pytanie. To od nas, wędkarzy, zależy, jak będzie wyglądało nasze polskie wędkarstwo dalej. Bo chyba wszystkim nam zależy na tym, by nic już nie było po staremu. Pozdrawiam Was serdecznie, Krzysiek Szymański, który ma malusi współudział w tworzeniu tego cyklu, tego programu, programiku. POW jest dla Was.